Siemano, moi drodzy, przed wami jedyne, naprawdę jedyne sensowne outfity, które możecie założyć na nadchodzący koncert Pitbulla w Krakowie. Na wstępie oczywiście dajcie znać, komu z was udało się kupić bilety, no i z kim po prostu z was widzę się już dwudziestego trzeciego czerwca na Tauron Arenie w Krakowie. Na start prawdziwy banger, no osobiście uważam, że no nie ma lepszego outfitu, który możecie sobie dać tego dnia. Pozwolę sobie go tutaj nazwać Pan Świat Outfit, wiecie, mister Worldwide.
Beam bada boom, Mister Worldwide when I step up in.
Zaczynamy sobie od dołu. Buty mało istotne i tak będzie dużo ludzi, więc butów nikt nie zobaczy. No i tak, piękny czarny garnitur, biała koszula, bródka. Jeśli ktoś nie jest w stanie sobie tutaj w tym miejscu zapuścić, no to jak najbardziej jest uwzględniona w outficie. Czarne oksy, klasyk, no i co? Czepek, no bo włosów no nie może być widać. mister Worldwide, no po prostu tutaj włosów ewidentnie nie ma, no więc my też musimy się z tym utożsamić. No i muszę wam powiedzieć, naprawdę łezka wokół się kręci, e, kiedy dochodzi do mnie, że kurde, te wszystkie piosenki, które słuchałem za mało lata, które kojarzą mi się z dzieciństwem, z takimi czasami, kurczę, beztroski, z totalnie zero problemów, no że będę mógł po prostu ich posłuchać na żywo, no mega się jaram i dajcie znać, kto z was też po prostu. Druga opcja, tutaj takie bluzy, koszulki Pitbull. No naprawdę jak ja widzę kogoś w tych koszulkach, no to od razu wiem, że tutaj, no to nie jest byle kto, tak? To, to widać, że tu jest charakterny gość, naprawdę z zasadami, no to jest naprawdę konkret, więc tutaj to jak najbardziej też jest akceptowalne. Koniecznie oznaczajcie znajomych, którymi się tam wybieracie, żeby wiedzieli też, co ubrać. I dawajcie znać, jaka jest wasza ulubiona piosenka Pitbulla, no moim zdaniem Give Me Everything, no nie ma lepszej piosenki tutaj, proszę też nie dyskutować z tym, tak?